A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?
Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, dziewiątego października. Zapraszam na kolejny Crypto Flash. Dzisiaj cena bitcoina zaczyna swoją sesję w okolicach ośmiu tysięcy stu dwudziestu pięciu dolarów. Bitcoin praktycznie jakby zamarzł na ostatnich sesjach. Kręcimy się w okolicy oczywiście ośmiu tysięcy dolarów, niewiele ponad tą granicą. Pocieszający jest fakt, że jesteśmy ponad, a nie pod. Natomiast na ostatnich sesjach nie ma żadnego jakiegoś większego impulsu. Dzisiaj na koniec oczywiście zajrzymy na wykres Bitcoina i zobaczymy, jak dokładnie wygląda analiza, również ta analiza wolumenowa, ale dzisiejszy Crypto Flash zaczniemy od newsów, które napływają na nasz serwis tokeneo kropka news. Dzisiaj oczywiście będzie o celebrytach, celebrytach, którzy z-, są znani na rynku kryptowalutowym, ale nie tylko znani i sami inwestują w kryptowaluty, ale również bardzo ważny komunikat, aby uważać na skalę skamów, które coraz częściej pojawiają się oczywiście z wykorzystaniem wizerunku celebrytów. Mieliśmy oczywiście już tutaj skamy z udziałem Lo-, Roberta Lewandowskiego, Ani Lewandowskiej, Kuby Wojewódzkiego. No i przyszedł czas na kolejną znaną w Polsce osobę, Małgorzatę Kożuchowską. Warto wiedzieć o takich rzeczach, dlatego że bardzo często, szczególnie osoby, które trafiają po raz pierwszy na rynek kryptowalutowy, czy szeroko pojęty rynek oparty o technologię blockchain, mogą dać się bardzo łatwo nabrać na pewnego rodzaju reklamy właśnie z wykorzystaniem wizerunku gwiazd. Model scamu jest bardzo prosty i podam kilka akurat rzeczy, na które warto zwracać uwagę. No i tutaj Małgorzata Kożuchowska w, we wpisie na bardzo znanym portalu czy stronie internetowej medium kropka com, gdzie bardzo często akurat te strony wykorzystywane są poprzez firmy do prowadzenia komunikacji zewnętrznej. Tam każda z firm ma możliwość założenia konta prywatnego i oczywiście prowadzić takie konto pod swoją marką, informując swoją społeczność o aktualnościach. No i tutaj również takie konto pojawia się pod logiem T V N-u. O co chodzi? Chodzi o to, że konto jest już podejrzane ze względu na fakt, że ma tylko jednego followersa, czyli jedna osoba śledzi to konto. Wiadomo, że jest ono zupełnie nowe, no bo wiadomo, T V N jest znaną marką i tych followersów powinno być znacznie więcej. Strona zupełnie świeża. Pierwszy fakt, natomiast drugi fakt bardzo banalny. Kożuchowska podaje, jak zarobić siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych przez internet, no i zdradza rzekomo te rewelacje na jednym z programów właśnie w T V N-ie, gdzie prowadzony jest z nią wywiad. Strona, na którą, która prowadzi właśnie do tych informacji, nie tylko jest zupełnie nowa, ale również tutaj oszuści bardzo sprytnie wykorzystują nie tylko wizerunek, który jest szeroko, szeroko, że tak powiem, czy ogólnie dostępny, jak również wykorzystują między innymi nagrania, które są nieco przerobione albo wyrwane po prostu, wypowiedzi aktorów są wy-, po prostu wyrwane z kontekstu. No i również taki profil Na tym profilu dokładnie em, dzieje się y, tak samo. Kożuchowska ma zdradzać tutaj, jak w ciągu em, krótkiego y, czasu em, można przez internet rzeczywiście zarobić e, fortunę. No same takie informacje em, są oczywiście niedorzeczne, natomiast e, bardzo łatwo przekonać jest ludzi, pokazując na przykład wykres Bitcoina, wykres, który mm, w dwa tysiące, em, powiedzmy dziesiątym roku em, Bitcoin był po kilka, e, kilkanaście e, centów, a dzisiaj jest po osiem tysięcy sto dwadzieścia pięć dolarów. Warto em, również zwrócić na ten fakt uwagę, że to jest łatwo, pokazując takie dane, przekonać osoby, że, em, kolejne wzrosty są tylko i wyłącznie kwestią czasu, podając oczywiście kwotę nawet do miliona, em, dolarów, e, i za tym oczywiście stawiając jakąś znaną twarz. No ale wróćmy do tego, mm, medium. E, taktyka pozostaje prosta i niezmienna. Dzień dobry T V N. Em, jest tutaj rozmowa z Kożuchowską, no i tutaj Kożuchowska udziela wywiadu. Wywiad oczywiście wyrwany, tak jak już wcześniej powiedziałem, z, z kontekstu. No i tutaj aktorka rzekomo, em, oczywiście zdradza, że jak wpłaciła dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów na platformę Bitcoin Rush, zaczęła generować oczywiście, e, tam ruch, no i w pięć minut zarobiła czterysta pięćdziesiąt pięć, em, dolarów. Em, no i tutaj mówi, że z dnia na dzień możesz pomnożyć swój kapitał praktycznie o, em, sto procent. Tak jak już powiedziałem, Ania Lewandowska, Michał Wiśniewski czy Ewa Farna, e, były już, em, bohaterkami, e, takich skamów. Jedna jest ważna, bardzo ważna rzecz na rynku, ogólnie pojętym rynku finansowym. Nikt nie gwarantuje przede wszystkim zysku. Dwa, pieniądze zawsze skądś się biorą. Jeżeli ktoś obiecuje ci z jakiejś inwestycji konkretny, dokładny, e, zysk, em, to Ten zysk, oczywiście to nie jest niemożliwe, ale ten zysk musi pochodzić z jakichś bazowych rzeczy. Pieniądze nie biorą się od po prostu od tak. Dzieci oczywiście myślą, że rodzice biorą pieniądze na przykład z, z bankomatu. Również nasz rząd myśli bardzo podobnie, że pieniądze bierze się po prostu z budżetu państwa. Natomiast stąpając twardo po, oczywiście po ziemi, musimy tutaj zwrócić uwagę na bardzo fundamentalne rzeczy. Jeżeli firma wypłaca, powiedzmy, dywidendę, dzieli się zyskami, czy nagradza w jakikolwiek inny sposób, to ten zysk musi mieć jakieś fundamentalne um, ugruntowanie, musi skądś pochodzić, musi być wypracowany. Piramidy finansowe charakteryzują się na przykład tym, że wypłacany zysk z inwestycji pochodzi z części wpłat nowych osób wchodzących w strukturę. To jest też bardzo podejrzane. Na przykład tutaj takich piramid finansowych w Polsce mieliśmy dużo i, i praktycznie co roku jest jakaś nowa. Pieniądze muszą, raz jeszcze powtórzę, muszą pochodzić z czegoś. Jeżeli obiecujemy, czy ktoś tutaj obiecuje oczywiście, że można zarobić od tak czterysta pięćdziesiąt pięć dolarów, no to i trzeba byłoby się bardziej wczytać oczywiście w ten artykuł skamerski, to te pieniądze oczywiście musiałyby pochodzić nie tylko z samej jakby inwestycji, ale musimy się zagłębiać zazwyczaj i, i patrzeć, gdzie oczywiście te pieniądze są generowane, czy one, czy jest tam jakiś logiczny system ekonomiczny zapięty, który może generować te zyski. Nie wiem, system coś tanio kupił, drożej sprzedał. Zyski pochodzą z na przykład fee transakcyjnego, zyski pochodzą na przykład z jakichś innych operacji, ale mają, tak jak powiedziałem, logiczne, logiczne uzasadnienie. Jeżeli zyski pochodzą nie wiadomo skąd, albo zyski pochodzą z wpłat nowych członków, no to oczywiście musimy, możemy mieć tutaj wiele, wiele podejrzeń. To nie wszystko, jeśli chodzi o celebrytów na polskim rynku. Kolejny artykuł, celebryci w świecie kryptowalut, sprawdź, to do nich należy i tutaj nie o skamach, ale również wizerunek wielu artystów, gwiazd, znanych osób również ze świata biznesu jest dosyć często wykorzystywana w nowych projektach przeprowadzania właśnie I C O czy jakiegokolwiek, jakikolwiek rodz-, jakiegokolwiek rodzaju crowdfundingu. No i tutaj kolejny raz musimy zachować szczególną czujność, ale w tym, w tym artykule chciałbym przedstawić kilka osób. Pierwsze pięćdziesiąt Cent.
wszedł właśnie w posiadanie siedmiuset bitcoinów w dwa tysiące czternastym roku. No i ten pan oczywiście był również, jego wizerunek wykorzystany kiedyś w projekcie skamerskim, ale sam poniekąd oszukał część swojej społeczności. Okazuje się, że on w dwa tysiące czternastym roku sprzedał album Animal Ambition za bitcoiny właśnie. No i o nich szczerze przyznał, że zapomniał. Bitcoin wtedy miał niewielką wartość, natomiast w momencie, kiedy bitcoin nabiera szczytowych wartości w okolicach gdzieś dwudziestu tysięcy dolarów, w dwa tysiące oczywiście siódmym roku po bardzo dobrej, po dobrym czasie takiej hossy, no fifty Cent sobie przypomina i znowu celebryci wpływają właśnie na to, że mówią o kryptowalutach swoim fanom, mówią, komunikują tutaj do świata, że kryptowaluty są ciekawym narzędziem, czy ciekawą formą inwestycji, czy ciekawym narzędziem do oczywiście przemieszczania wartości. Właśnie to jest kolejny aspekt ym, ich dobrego wpływu na rynek. No ale wróćmy do fifty Centa. On mówi, e, mam te bitcoiny ym, i chwali się na Instagramie tą informacją. Mówi, że jest multi, multi oczywiście milionerem dzięki tym siedmiuset bitcoinom. Natomiast po bardzo szybkim sprawdzeniu, no wiemy, że bitcoin nie jest do końca anonimowy, okazuje się, że raper znacznie wcześniej pozbywa się tego portfela. No i tutaj ze wstydem przyznaje, że upierał się do końca, że wciąż posiada te bitcoiny, czy chwalił się specjalnie, aby oczywiście tutaj utrzymać swój dobry wizerunek. Natomiast i to mu można zarzucić jako złe. Natomiast ten celebryta przyczynił się między innymi do tego, że jako jeden z pierwszych zaakceptował i pokazał też reszcie, że można zaakceptować płatności w wirtualnych walutach. Osobę Elona Muska chyba nie trzeba przedstawiać, bardzo mocno kojarzony, chyba najbardziej kojarzony z Teslą, bardzo ciekawe dzieciństwo jako dwunastolatek, tworzy grę, którą sprzedaje za niebagatela pięćset dolarów i Elon Musk w następnym czasie swojej kariery oczywiście rzuca szkołę, rzuca studia, nie robi tutaj oczywiście kariery doktoranckiej, no i zakłada firmę Space Exploration Technologies, której oczywiście misją jest, są loty w, w kosmos. Później zajmuje się Teslą, samochodem, który napędzany jest baterią. No i tutaj Elon Musk również jako celebryta przyczynia się do dobrej nowiny szerzonej o kryptowalutach. B T C to o wiele lepszy odpowiednik pieniądza niż gotówka. Wadą kryptowalut jest wysokie zużycie energii, oczywiście zużycie podczas miningu. Jest on zdecydowanym fanem kryptowalut, głównie właśnie bitcoina i też szerzy dobrą nowinę o kryptowalutach. Mike Tyson. To jest ciekawostka, bo Mike Tyson oczywiście znany bokser wagi ciężkiej, ale też znany jako jeden z największych sportowców czy sportowych bankrutów. W dwa tysiące piętnastym roku, o dziwo, Mike Tyson uruchamia własną linię ekskluzywnych bitomatów w Las Vegas, która nazywa się Mike Tyson Bitcoin. On jest dumny oczywiście z tych bitomatów, ale również jego wizerunek w momencie, kiedy on pokazuje światu, że również jako no tutaj celebryta, który, który ma rzeszę fanów na całym świecie, pokazuje, że jest zainteresowany kryptowalutami, głównie bitcoinem, no to jego wizerunek automatycznie zostaje wykorzystywany właśnie przez skamerskie firmy. I to jest przestroga, kolejna przestroga właśnie, że w momencie, kiedy widzicie jakiegoś celebryta reklamującego dany projekt, naprawdę trzeba takie projekty bardzo, bardzo dokładnie wówczas sprawdzać, dlatego że celebryci bardzo rzadko próbują czy reklamują akurat rzeczy związane z finansami, a szczególnie z kryptowalutami i warto wdrożyć się oczywiście w detale danego projektu. Ciekawa postać, myślę, że tutaj bardziej przez starsze pokolenia, które oglądały czy były fanami Star Treka, między innymi William Shatner jest tutaj też współzałożycielem bardzo ciekawego projektu. Otóż opracował kopalnię kryptowalutową zasilaną solarami, więc ten projekt jakby przyczynia się też poprzez jego i sławę, przyczynia się do wzrostu, powiedzmy, popularności w jakiejś tam części kryptowalut. Natomiast nie do końca prowadzi ten projekt, gdyż zaraz po stworzeniu oczywiście tej kopalni tą kopalnię wydzierżawia. No i raper również Kanye West tutaj bardzo często wypowiadał się wcześniej o kryptowalutach, głównie w momencie, kiedy używa słowa decentralizacja, oczywiście kojarzony jest momentalnie z kryptowalutami. To jest też fenomen celebrytów, że czasami używają słów, słów kluczy: kryptowaluta, blockchain, decentralizacja i momentalnie są już jakieś w mediach podejrzenia czy ciekawości. W wywiadzie oczywiście radiowym dwukrotnie wspomina o Bitcoinie i pan, który tutaj kolejny, ostatni już, który przyczynia się do W, w, początkowo oczywiście, po dwa tysiące czternastym roku, do wzrostu pewnie też zainteresowania kryptowalutami. Bill Gates jest oczywiście założycielem największej firmy dostarczającej oprogramowanie, jeden z najbogatszych ludzi na świecie. On w dwa tysiące czternastym roku twierdzi, że Bitcoin jest lepszy niż niewygodna waluta fiducjarna, szczególnie właśnie gdy mamy do czynienia z dużymi transakcjami. No i Gates jest fanem Bitcoina przez długi, długi czas. Właśnie mówi, że kryptowaluty mogą ułatwić przepływ pieniądza pomiędzy krajami i radykalnie rzeczywiście zmniejszyć koszty operacyjne. Do niedawna jeszcze przelewy międzynarodowe to czas ich realizacji od dwóch do pięciu dni. Są kraje, gdzie na przykład średni czas przepływu pieniędzy, jak kraje Ameryki Południowej, nawet do sześciu dni. Dzisiaj jest to praktycznie niewyobrażalne, że te przelewy idą tak bardzo długie, dlatego że długo, że te kryptowaluty przenoszone są praktycznie w czasie rzeczywistym z jednego miejsca na drugie. To jest sprawa czasami milisekund, sekund albo co najdłużej może minut i to pojęcie w niedługiej przyszłości może również stać się abstrakcją. No ale dziwna sytuacja, bo Bill Gates w pewnym momencie wycofuje się z popularyzowania Bitcoina i przez ostatnie trzy lata on właśnie skupia się głównie na wadach. Nie wie, nie wiemy dlaczego, czy Bitcoin tak bardzo poważnie zagraża między innymi też jego firmie, czy jakimś bankom centralnym, czy systemom finansowym, że w pewnym czasie Bill Gates zmienia horyzont. Nie zmienia to faktu, że celebryci oprócz oczywiście skamerskich tutaj historii, bo głównie z tego są znani, jeśli chodzi o świat kryptowalut, póki co, więc musimy tutaj też mieć na uwadze fakt, że skamy i promują, celebryci promujący kryptowaluty, dane kryptowaluty mogą oczywiście stać, nie muszą, ale mogą stać za skamerskimi projektami, więc warto je bardzo, bardzo dokładnie sprawdzać. Natomiast z drugiej strony celebryci posiadający kryptowalutę, jak niektórzy z nich właśnie w tym artykule, mogą sprzyjać rozwojowi tego rynku. Bardzo ciekawy artykuł jeszcze pojawia się na Tokeneo News, dlaczego Bitcoin jest tak atrakcyjny. Antoni Pompliano po raz kolejny tutaj wypowiada się na temat, na temat Bitcoina. I tak jak powiedziałem, wracając jeszcze do tych dwóch artykułów wcześniejszych, skąd bierze się akurat wartość, prawdziwa wartość zysków generowanych przez dane projekty. Zyski muszą pochodzić z konkretnych jakichś czynności. Między innymi tutaj możemy powiedzieć o tokenie, bardzo unikalnym tokenie giełdowym T E O, którego wartość rośnie od samego początku listowania na giełdzie. To jest jeden z przykładowych portfeli, gdzie, do których były dodawane za założenie tokeny giełdy Tokeneo i ten portfel generuje tutaj zyski. Przez ostatnie dwa tygodnie wygenerował trochę Bitcoina, trochę E T H, trochę samych T E O, Golema trochę, Bata, więc ten system dzieli fee transakcyjne i pozwala pasywnie zarabiać, więc te pieniądze czy te wartości biorą się z bardzo tutaj ugruntowanego i jasnego, bardzo czytelnego modelu biznesowego, a nie biorą się te zyski z powietrza. Nie mo- nikt nie mógłby tutaj powiedzieć, że kup T E O będziesz zarabiał, bo po prostu ten token tylko zarabia. Musimy zna-, znać dokładny model biznesowy, więc bardzo zachęcam do zapoznania się z w ogóle systemem T E O Share i z tutaj samym projektem. Tak jak powiedziałem, musimy mieć wartości, które pochodzą z konkretnych, z konkretnych rzeczy. Pieniądze nie biorą się oczywiście, z, nie ma ich za darmo, zawsze muszą mieć jakieś źródło pochodzenia i oby to nie były tylko i wyłącznie obietnice. I jeszcze na sekundkę do, wskakujemy na wykres osiem tysięcy sto czterdzieści w tym momencie. Bitcoin całkiem nieźle wygeneruje dwie fale, fale wzrostowe, dokładnie tutaj dwudziestego, od dwudziestego siódmego praktycznie do pierwszego października. Następnie po raz kolejny Bitcoin tutaj spada, ale już na mniejszym wolumenie i znowu dosyć duże zakupy pojawiają się na dwóch konkretnych falach, potwierdzone oczywiście. To są kontrakty terminowe czterdzieści pięć tysięcy, pięćdziesiąt jeden tysięcy kontraktów terminowych wygenerowanych na tym ruchu. Wydawałoby się, że jeżeli przebijemy tą, ten poziom osiem tysięcy pięćset, no to mamy szansę na dokończenie tutaj ewentualnej struktury akumulacyjnej, bo w tym momencie cały ten model ma strukturę taką akumulacyjną. Zobaczmy jeszcze na sześćdziesięciominutowym wykresie, jak wygląda, jak wygląda tutaj układ tych sesji poszczególnych i układ cen, jakie zamykały się na tych sesjach. Widzimy, że całkiem nieźle budowana jest teraz taka gra horyzontalna, czy tworzy się układ boczny. Jeżeli będziemy mieli jakiś impuls wybijający oczywiście osiem i pół tysiąca, to jest szansa, że znowu wejdziemy w strefę tą górną, na której nam najbardziej tutaj zależy, powyżej dziewięć tysięcy trzysta, wtedy będziemy już nieco oczywiście bliżej Myślę tutaj faktu, czy takiego hype'u, który może spowodować wybijanie nowego szczytu. Bardzo sugestywna tutaj ta świeca. Ta świeca sugeruje oczywiście wejście sporego kapitału do gry. Rozszerzę ten wykres. Proszę zwrócić uwagę, że pierwsze spadki, które były tutaj wykonane, raz jeszcze to pokażę, one były wykonane bez wolumenu dopiero tutaj w nocy, kiedy rynek się zorientował, że rzeczywiście jest dosyć atrakcyjna tutaj cena i jednocześnie nastąpiła panika na tym rynku, to w przedziale osiem tysięcy siedemset a osiem tysięcy były dosyć duże transakcje przeprowadzane, rekordowe, więc ten rynek całkiem nieźle w tym momencie wygląda. Układ boczny, który z potwierdzonymi dwoma falami tutaj wzrostowymi może sugerować, że jesteśmy w trakcie akumulacji i tak jak powiedziałem, wybicie ośmiu i pół tysiąca może oznaczać tutaj już rajd do góry. Póki co bardzo ważne jest utrzymanie tej strefy ośmiu tysięcy. Pozdrawiam serdecznie. Jeżeli materiał był dla Was pomocny, ciekawy, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. No i do usłyszenia w kolejnym wydaniu CryptoFlash. Trzymajcie się, cześć.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?